W tym sklepie 50 zł, tam 130 zł, później 80 zł, aż w końcu nasza wypłata ucieka z konta w zastraszającym tempie. Jeśli chcemy nauczyć się dobrze zarządzać pieniędzmi, powinniśmy zacząć spisywać nasze wydatki i żeby to rzeczywiście miało sens, dodatkowo je analizować. Kontrolując miesięczny stosunek zarobków do wydatków, jesteśmy w stanie określić, ile oszczędności lub długu generujemy każdego miesiąca. Wyciąganie wniosków z budżetu domowego jest kluczem do jego sprawnego działania. Podstawą kontrolowania naszych finansów jest zbieranie paragonów. Bez nich nie zyskamy rzeczywistego obrazu naszych wydatków. Możemy podliczać je na kartce czy w zeszycie, ale dla oszczędności czasu możemy skorzystać z Excela czy specjalnych aplikacji. Takie monitorowanie nie tylko pomaga ograniczać wydatki, ale także daje ogólny wgląd w to, na co przeznaczamy pieniądze. W szczególności możemy wykorzystać te informacje do dostosowania naszych kosztów bieżących. Na przykład może zorientujemy się, że przeznaczamy większą część naszych pieniędzy na zamawianie jedzenia. Możemy zbudować nowe nawyki, takie jak gotowanie każdego wieczoru lub przygotowywanie posiłków w weekendy, aby ograniczyć koszty w tym obszarze. Wszystko zaczyna się od uświadamienia sobie naszych nawyków związanych z pieniędzmi. Nawet jeśli nie mamy problemu z domowym budżetem, to dobrze jest wiedzieć, ile zostaje nam na koniec miesiąca, by zbudować sobie poduszkę finansową na nieprzewidziane wydatki.